Siema, Byniu, nie wychylaj. O, ugrałem! Wychylisz? Leży, fajnie. Ole, gościu dostał bombę, ty. Leży. Leży drugi, pięknie Habi. Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, a w dzisiejszym fascynującym materiale po raz pierwszy zagramy rankeda tylko skinami z najnowszej kolekcji Nightmare, czyli oczywiście kolekcji halloweenowej. Będą naprawdę fantastyczne skiny, czy to Dowala, czy nowe kosy, a także ten piękny mag w StatTraku. Zapinajcie pasy i oglądajcie ten fascynujący odcinek, ponieważ w nim zrobiłem, pomimo że małą ilością broni, naprawdę wiele fragów, więc ja was zapraszam do oglądania. Dobra, moi drodzy, więc lecimy, lecimy z tym odcineczkiem, lecimy z... Ale słuchajcie, no w tym materiale, no będzie grubo, naprawdę będzie się działo. Jak z tego mema normalnie ta babka co mówi, będzie dobrze.
Tanio skóry nie sprzedam, będzie drogo.
W ogóle fajnie, bo tutaj... Dobra, trzymaj tam najdziocha, ty śmierdziochu. Ale prawie głowa, ty. I dla kosy chyba. Albo jednak nie. Brawo! Aha, i tu już wszyscy! Dobra, moi drodzy, a więc wracamy, wracamy. Słuchajcie, tam przez chwilę pewnie nie było kamery, ale jakby się nie przejmować, wszystko jest dobrze. Tylko po prostu, moi drodzy, co, co, co się w ogóle od dnia nie paliło w tej, w tej, w tej, w tych pierwszych rundach. Ogólnie ja tu byłem Fragensa, z tego co widzieliście. Spada daleko, ale zapomniałem w ogóle, że mam M szesnaście, moi drodzy, jeszcze do dyspozycji tej pięknie. Mamy też, moi drodzy, nowe koski, więc wszystko pięknie, elegancko. I teraz wyczekujemy oponentów. Oho. Tutaj mogą być koledzy ogólnie. Aha, oni tam wszystkich normalnie kasują, ty. Dobra, jeszcze kolega na L C jest, teraz pójdę od mida na plecki. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Aha, i wygraliśmy, no to taki meczyk, kurka, bo na taki...
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Jakby fragów nie widzę, słuchajcie, ja chodzę po mapie jak na pielgrzymce.
Synku.
To ja nie widzę, bo zazwyczaj, moi drodzy, jak się chyba idzie na pielgrzymkę, to jest, moi drodzy, tak, że idziecie przez jakąś, wiecie, przez jakieś wioski, nie? Żeby nie stwarzać jakiegoś większego zagrożenia ruchu. Siema, pierwszy fragensik. Jest fajny M trzynaście z Gold Passa. Nightmare. Dobra, uciekam. O! Tak mi sprzedał? Chłop z P dziewięćdziesiąt Bóg. Dobra, moi drodzy, i że większego wyboru nie mamy, to przynajmniej sobie z Butterfly'a pogramy. I też, moi kochani, tutaj zagramy sobie z M trzynaście, która oczywiście jest z Gold Passa Nightmare, ale wygląda naprawdę fatalnie.
Fatalny to ty jesteś. Następne pytanie, proszę.
Słabiutko wygląda, a tam chyba to nikogo już nie ma. O, nam idzie jaka fajna akcja. Ale nie wiem, czy tam jeszcze gra, nie gra, dobra. W takim razie ja tam nie wychylam, nie ma co. Ale na domku gra, bardzo pięknie. Chodź tutaj, kolego. Może tutaj ktoś będzie? Nie będzie nikogo, szkoda.
Aha, i zaplantowali na A. No to fajnie, a tam nikogo nie ma. Pozdrawiamy.
Pozdro.
Leży. Leży drugi. Pięknie, Habi, kapitalnie. Wchodzi w ten mecz powoli. pięć H P ma. O, plecy były na C T. Karamba, karamba, moi kochani. Ja myślałem, że gościu normalnie gdzieś tutaj będzie na szorcie czy coś, a ten normalnie se na C T. Dobry meczek się trafił, moi drodzy, bo słaby, bo my też skinów za dużo tutaj nie mamy. A fragi <laughs> mamy, mamy fragów pięć, więc pozdrawiam. Dobra, więc tak. Tutaj se, o. Tam pewnie dostał po gnatach kolega. Oho. No, komuś tak chyba to nie wyszło zbyt. Dobra, znajduję. Spalił go. A jednak go nie spalił. Ale chłop to w ogóle rzucił palaka w smoka i myślał, że ten palak chyba będzie dalej się palił, ty. Nice. A wupa leży. Wezmę i wyrzucę, żeby enemy nie wzięło. Widzicie, jaki inteligentni widzowie? A jeszcze w ogóle nie mają paki zaplantowanej, ty. No, rzucimy takiego flesza koledze. Ole gościu dostał bombę, ty! Z uspa go normalnie porobiłem. Dobra, zrobimy tak. Paczucha tutaj leży. Aha, jest jeden C T, dobra. Uciekaj, Habi! Dobra, pięknie. Chodź tutaj, brawo, słuchajcie, ja z uspa normalnie dwa fragi w rundzie robię. Z uspa pięknego z Nightmare'a. Mamy kolejnego dobrego skina z oczywiście pięknego gold pasika, e, który mi się nie podoba w sumie, <laughs> bo jest brzydki, ale jak jest, to trzeba nim pograć. Dobra, wychylaj tam z tego domku. Kasztanie, ty. W sumie sąsiada brakuje. On zawsze mówił kasztanie. I takie inne śmieszne teksty. Ale, moi drodzy, sąsiad powoli się będzie znów pojawiał na kanale. Pewnie trochę opowie, dlaczego go nie było i tak dalej. Ale to też, moi drodzy, wy będziecie widzieć.
Wychylisz? Leży. Fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie. Ej, tam jest jeszcze na B. O kurka, wodna z pięćdziesiąt lata. Gagatek to już jest trochę niebezpiecznie. Ciekawe, co on tam będzie robił. Jakiego najda dam. Aha, no to się źle odbił. Nawet bardzo źle. Dobrze, że ta broń ma przynajmniej tego, celownik. Tam jest paka. Leży. Fajnie, fajnie, nie no słuchajcie, patrzcie, gościu, normalnie ja zdobyłem fragensa, moi kochani, za chwilę normalnie będziemy mieli najwięcej fragów w oczywiście meczu, grając tylko i wyłącznie skinami Nightmare. A to jest ogólnie strona C T, tutaj ma, jest bardzo mało skinów, a po stronie Tero mamy o wiele większy wachlarz i tam, moi drodzy, mamy dwa karabiny, mamy też pistolet maszynowy, no tylko, że nie mamy pistoletu, więc będzie słabo na, na tych, na rundach eko albo pistoletowych, no ale damy chyba radę, nie?
Polska górą.
Dawaj tutaj busa, o. Tutaj daję busa, tutaj. Daj tutaj busika, kolego złoty. O, widzę, że tutaj, moi drodzy, jednak koledzy nie ogarniają zbytnio. Mocno. A w ogóle pięciu na B, a nikogo na A nie ma. No nie no, goldy tutaj pokazują, jak grać chyba, nie? O, kolega strzał mida. Ja też go strzałem. No wychyl. Pięknie. A tam go wychwyciłem, widzowie. Leży. O, ugrałem! Nie, jeszcze jeden jest. Nie, no widzowie, minus siedemdziesiąt z tej broni. Ja myślałem, że jestem jeden na jeden, a tam jeszcze jeden gościu jest. No szkoda, słuchajcie, no pierwszą rundę yy, wygrywamy pięć do czterech, gościu mi pisze nice try. Oni nawet nie wiedzą, że gram, moi drodzy, tylko skinami Arcane, bo robię jedenaście fragów, a tutaj kolega robi dwa, dwa, siedem. Ja nie wierzę, on gra pewnie każdą bronią. Ale teraz przechodzimy na stronę Tero i tutaj pewnie, pewnie będzie większy wachlarz, tutaj też sprawdzę sobie. Mac dziesięć Wal, dobra, to w takim razie nie gramy tym, um, tym, tym Glockiem. Zagramy, moi drodzy, nowymi e, dualami, nie, dualami, no dual, dual daggersami, no tak, dokładnie. Dual daggersami zagramy nowymi. Wyrzucę tej pakę. Oj.
A few moments later.
Dobra, udało się! Jeden. O matko, jedna. Mamy cztery tysiące, dobra, to gramy, moi drodzy, wale, nie ma co. Wal piękny, moi drodzy, z nowego Nightmare'a. W ogóle on mi się najbardziej podoba, zresztą też jest czerwony, więc jakby normalne, że mi się podobać będzie najmocniej, ale ma w sobie takie coś, wiecie, że fajnie pasuje do tych rękawiczek i tak dalej. No naprawdę to się komponuje bardzo dobrze. Jak tam wychylasz na mida, to Byniu, nie na Habiego.
Szybką bombę. O nie! O, myślałem, że to Nate leci, nie? Ale się udało. To jest tylko smołczan. Trzech typa zostało. O nie! Kurde bele, wiedziałem, że plec przyjdzie. Ja już taki full fokusowany na tych dwóch gości, bo myślałem, że ten gościu nie wyjdzie tych pleców i nie przyjdzie. No i teraz sprawy się komplikują, bo u nas jest coraz mniej możliwości, przegrywamy. Dobra, dawaj na B, jak mamy takie wyposażenie, kałachy, tutaj o, ja gram z tym, z makiem, mam trzynaście frag, trzynaście sześć robię, widzowie, trzynaście sześć. Z broni tylko z nowej kolekcji, no nie wierzę, ty. O, podjechali. Nie mam smoka. Znaczy flesza w sumie. Ale siema, Byniu, nie wychylaj, bo bombę dostaniesz. Dobra. Dawaj, plantuj. O, pięknie, jeszcze zrobiłem tą asystkę. Weź to, stary, i plantuj. Dobra, tu jest jeden. Tam jest drugi. Ja je napiszę plant szybki. Chłop, co Polaki, co Polaka dają, ty. Dobra, jeden już w sajdzie gra. No i co tam, stary, biegasz, ty? Patałachu mały. Ładnie. Kolega jeszcze na daleko, ale nie wychylam. Dobra. Hop, poszedł w side. Będzie pewnie chciał sejwować. Oj, Byniu, Byniu, z tą M-ką to nie na Habiego, widzowie. Ale fajnie, kurczę, układa się ten meczyk na razie. Mam piętnaście fragów i jak na razie z tych yy, broni yy, kolekcji oczywiście Nightmare jest sympatycznie, dobrze i powiem wam, że idziemy do przodu. Nie chciałbym tego meczu przegrać, postaramy się tutaj wygrać. No moi drodzy, zawsze się grał wygraną, pamiętajcie. Tylko że dostałem białą w jakimś niesamowitym momencie. Coś tam wychyli. Jeden grał na L C. Damy nejda. Daj, wychyl. Pierwszy. Co ty tu... Po głowie jest.
Brawo! Jeszcze tutaj planta zrobię. Szybki, szybki plancik, szybki, dawaj. Naprawdę się skupiam, moi drodzy, w tym meczu, żeby wygrać. Widzicie, szesnaście sześć robię. Jak na razie to jest dobry wynik. Yy, pomimo tego, że to są tylko skiny Nightmare, no serio. Ja wam powiem tak, yy, trochę odbiegając od tego, co chciałem wam tutaj przytoczyć w tym meczu, yy, to nie wiem, na jakie rangi gram i nie wiem, moi drodzy, w ogóle czego się spodziewać, ale myślałem, że będzie trudniej. A jest tak całkiem przyjemnie. Powiem tak, nie jest najgorzej, tak? Ło!
Po swojemu trzeba karpia ogłuszyć byłoby.
Aha, oho, cztery na dwa było i już jest dwa na jeden, nie? jeden na jeden! Matko jedyna. Graj save'a. Nice! Ugrał to, utrzymał presję. Ja nie wierzę. Minus dziewięćdziesiąt osiem. Ja nie wiem w ogóle po co wychylać w takiej sytuacji na gościa. Przecież to bez sensu totalnie. Jak tam jeszcze mamy brońki? Yy, Wal i Fymfal. Ale dobra, zagramy sobie Walem, bo Wal jest, moi drodzy, mocniejszy. No zresztą widzieliście. Ale ten na Anderze musiał... W... A, ja go... Ja go biłem pewnie granatem na tym Anderze. O, dostałeś bombę, matko. Jeszcze na Gardenie. Matko, Garden i ten, i aparty. W sumie to chyba najlepsza miejscowa tutaj jest, nie? Też tam jeden gościu. Dobra, damy takiego smoka. Niech se w niego postrzela. Dobra, do spania. Poliglota normalnie. Nie wiem dlaczego poliglota, ale tak mi się jakoś się skojarzyło. Dobra, na ostatni na bez. No bierz tą pakę, ty! Gagatku. Chłop gra na B. Dobra, zrobimy tak. Brawo. Ale się normalnie, gościu, ja nie wiem jak, jak on to chciał zrobić, ale chciał się bić ze snajperem tylko po pakę, nie? Kiedy on był w ogóle na bombsite B, a y, później wszedł na dorsy i dalej się z nim bił. Zamiast wtedy, gdy był na bombsite B, brać pakę i uciekać, yy, siwy dym, nie? To on normalnie, ja nie wiem, takie, takie ja jak Brety, widzowie. Dobra, nie daję, mogłem w sumie dać tego nejda, bo tak <laughs> myślałem, że nie dać nejda, a jednak mi się przydał. Dobra, pewnie skrócili już. O, a jak?
Trzymaj, najda tam. Nie! To było tak głupie. Dobra, tutaj nikogo nie ma. Ja bym w sumie tutaj tego mida podszedł, ale... Dobra, trudno. Niech i on idzie, bo on tutaj ma mniej fragów. Się przyda później. A tutaj? Matko! Tutaj gościu mi zasłaniasz, ty. Ale jestem normalnie w czarnej. Matko, nie mam gdzie iść! A z każdej strony może być. No, no właśnie wiedziałem, że na tero siedzi. No tam wiedziałem, że siedzi, bo już go słyszałem pięć lat temu. Zanim w ogóle tam wszedł. I mam czternaście H P. Okej. Bomba w ogóle zaplantowana jakimś yy, niebywałym sposobem. Dobra, jeszcze flasza dam. Trudno. Na blisko jest jeszcze gość. I na plecach. Jeden. Dobrze defujesz, kolego, bo akurat mi się to bardzo przydało. Ale normalnie chłop ma łeb, nie? Nie wychyli? Szkoda, moi drodzy, bo Habi wygrywa, moi drodzy, mecz i wygrywa rundę, ale ugrałem klacza, słuchajcie, na czternaście H P klacz. Dawno takiego klacza nie ugrałem, no ale rangi też nie były jakieś wyśmienite, żeby takie coś ugrywać. Ale się udało. Uspem, Makiem, M sto dziesięć i nowymi kosami, moi drodzy, daliśmy radę. Plus piętnaście nie jest za dużo, ale samymi skinami oczywiście nowej kolekcji. Na pewno to fajny odcinek. Dziękuję za oglądanie. I trzymajcie się, moi drodzy. Trzymajcie się. Do usłyszenia i hejka. Grajcie i wygrywajcie. Siemano.